dziesiątego kwietnia minęła trzecia rocznica tragicznej katastrofy pod Smoleńskiem. W tym szczególnym dniu w najnowszej historii naszego kraju zapytaliśmy mieszkańców Lubania o to, jak wspominają dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. W jaki sposób dowiedziała się Pani o katastrofie smoleńskiej?
A to lubańsko? To znaczy rano w telewizji. Bo byłam w domu.
Jakie były te pierwsze uczucie?
To znaczy no szok na pewno, bo dlatego, że ja akurat nie jestem zwolenniczką PiSu ani rodziny Kaczyńskich, ale z całym szacunkiem i respekt mam i, i mówię, no może nie zgadzałam się politycznie z tym, co oni reprezentują, ale nie w taki sposób chciałabym walczyć z przeciwnikiem, nawet politycznym, także dzisiaj też jeszcze chwilkę miałam okazję widzieć, jak tam się to odbywa wszystko i ja tylko bym apelowała do polityków innych ugrupowań, nie chcę tu już wymieniać, żeby troszeczkę więcej respektu, zadumy nad tym całym, nad tą tragedią, a nie tak, co ugra się, co się ugra.
Mhm. Czy Pani zdaniem y, skutki tej katastrofy, które, które znamy, przyczynę tej katastrofy, wystarczy już to, co było powiedziane, czy jeszcze trzeba temat drążyć?
Tak. Nie trzeba nic grzebać, zdarzyła się tragedia, nie trzeba grzebać, nie trzeba się doszukiwać drugiego dna, ja myślę.
Pani zdaniem, czy to wszystko, co jest powiedziane, to już wystarczy, czy jeszcze, czy jeszcze trzeba ten temat dalej drążyć?
Proszę pana, my wszyscy mamy tego dość, ale tak naprawdę to chcielibyśmy znać prawdę, bo na razie jesteśmy po prostu tak zdezorientowani tymi informacjami, które płyną, że
A skąd dowiedziała się Pani o samej katastrofie?
z, ze środków masowego przekazu, chyba z radia albo z telewizji.
Jaka była ta pierwsza reakcja?
Bardzo zła. Ja się bardzo wzruszam, jestem osobą uczuciową, bardzo to przeżyłam i w tym dniu w ogóle byłam tak rozkojarzona, że nic nie mogłam robić i długo potem jeszcze, zresztą dzisiaj też wraca ten temat. Smutny jest.
Czy Państwa zdaniem już wszystko zostało powiedziane, czy jeszcze ten temat trzeba w dalszym ciągu trochę?
Ja się tym nie, nie, ja się nie interesuję, mnie też nie.
Nie, to, to, tego, to wszystko nie jest powiedziane i koniec, bo to jest do końca nie jest wyjaśnione.
To można z młodymi rozmawiać.
Ale to, to nie wiadomo jak będzie dalej. To.
Czyli co, jeszcze potrzeba czasu?
Trzeba czasu, trzeba, bo to trzeba wszystko jeszcze od, prawie od nowa to trzeba zacząć, cały ten, bo to jest tylko utrudnienie, więcej nic, jeden drugiemu. Zresztą każdy w partii, każdy jednak chce inaczej to wszystko prześwietlić, to wszystko i tego, nie? Ale jak będzie, to nie wiadomo, zobaczymy.
A jak się Pan dowiedział o tej katastrofie?
A to z telewizji, to wszystko z telewizji jest dowiedziane się tego.
Jakie były te pierwsze, ta pierwsza reakcja, pierwsze uczucia?
Że to nieprawdopodobne, że to takie coś się mogło stać, nie? I tego, nie? No ale stało się i koniec, no. Ale jak się stało, to też nie, nie, nie powie nikt tej prawdy teraz. Na razie jeszcze prawdy nikt nie powie.
Jak dowiedziała się Pani o katastrofie smoleńskiej?
Z telewizji.
I jaka była Pani pierwsza reakcja?
Szok.
Mhm.
<laughs> Szok.
Czy Pani zdaniem już wszystko zostało powiedziane, już ten temat powinien odejść w zapomnienie, czy jeszcze w dalszym ciągu powinniśmy go drążyć?
No ja myślę, że no nie wszystko zostało powiedziane, ale tak, tak jak to teraz, co się dzieje, to nie powinno tak być. Trzeba dać tym umarłym trochę spokoju.
A siąść i porozmawiać konkretnie, a nie w telewizji wyzywać się. To nie, to nie to. To nie to. Każdy powinien mieć ten szacunek dla tego, tych ludzi, którzy zginęli. No i dochodzę do wniosku, że nie powinno to się rozgrywać takim, w takim tempie i tak, tak bezczelnie to, jak to mówię. Bo to są ludzie, naprawdę ludzie, którzy, których powinniśmy wszyscy żałować.
Jak dowiedziała się Pani o samej katastrofie?
No oczywiście z, tele, z telewizji, z programu telewizyjnego.
Mhm. Jaka była pierwsza reakcja?
No szok, zaskoczenie. Trudno było w to wszystko uwierzyć.
Mhm. Dzisiaj mijają trzy lata. Czy Pani zdaniem już wszystko zostało wyjaśnione do końca?
Wie pan, wydaje mi się, że za dużo szumu koło tego, koło całej tej katastrofy i wydaje mi się, że zbyt dużo, zbyt duże, duże jest, że tak powiem, podzielone społeczeństwo.
Mhm.
Jedni wierzą w teorię spiskową, drudzy uważają, że jednak to był jakiś tam błąd pilotów. Także trudno tutaj, że tak powiem, jakoś tak wypośrodkować to wszystko.
Czyli co, jeszcze jest potrzeba czasu, tak?
No wydaje mi się, że jakichś takich, no trudno mi powiedzieć, wie pan. Ja uważam, że, że, że to już dawno powinno być skończone.
Pani zdaniem już wszystko zostało powiedziane w tym temacie, czy jeszcze trzeba temat dalej drążyć?
Jestem po prostu niezainteresowana, bo to jest tak gnębiony i tak drążony temat, że to już naprawdę zaczyna być męczące.
Mhm.
Na dłuższą metę to już zaczyna być męczące. Dlatego ja staram się nie słuchać w tej chwili tego, co jest wypowiadane.
W trzecią rocznicę tragedii smoleńskiej lubańskie struktury Prawa i Sprawiedliwości oraz Klub Gazety Polskiej w Lubaniu w sali konferencyjnej Łużyckiego Centrum Rozwoju przygotowały wieczór poświęcony pamięci ofiar katastrofy, a w szczególności świętej pamięci Aleksandry Natalii Świat.
Proszę Państwa, chodzi o to, że ta dzisiejsza rocznica to będzie wspomnienie pani Aleksandry Natalii Świat. Panią Aleksandrę zna parę osób w Lubaniu. Okazało się, że w Leśnej mieszkał dziadek pani Aleksandry. Ja osobiście z moją małżonką również miałem zaszczyt poznać panią Aleksandrę. Wszyscy się zastanawiamy, co by było, gdyby pani Aleksandra była ministrem finansów. Myślę, że nasze finanse wyglądałyby zupełnie inaczej. Proszę Państwa, pan Wojciech Popkiewicz przyjechał do nas z filmem o pani Aleksandrze Natalii Świat. Przyjechał także do nas ze swoją książką Ćma z Czerwonej Wyspy, która także nawiązuje do tragedii smoleńskiej, jak również przedstawi nam swój recital pieśni patriotycznej. Jeszcze raz serdecznie dziękuję Państwu za przybycie. Myślę, że zanim oddam głos naszemu gościowi, panu Wojciechowi Popkiewiczowi, poproszę o powstanie, poproszę o minutę ciszy.
Dziękuję bardzo. Zastanawiałem się już dłuższy czas, jak dzisiaj uczcić tą rocznicę, a ponieważ pewnego dnia, około dwa miesiące temu, otrzymałem telefon z klubu Gazety Polskiej z Wrocławia, że może do nas przyjechać pan Wojciech Popkiewicz, reżyser filmowy, autor piosenek, działacz Solidarności, no, osoba, która tak naprawdę powinna być nam szerzej znana, to postanowiłem zaprosić go właśnie na dzisiaj. No i dzięki temu, że zgodził się przyjechać właśnie dziesiątego kwietnia, to ten dzień będzie przebiegał w troszeczkę takiej innej konwencji, mianowicie wspomnimy tutaj osobę pani Aleksandry Natalii Świat, która w Lubaniu ma, z moich informacji wynika, parę osób, przyjaciół i znajomych, a według moich informacji również w Leśnej mieszkał dziadek pani Aleksandry. Ja osobiście również miałem przyjemność panią Aleksandrę poznać. Co prawda rozmowa nie trwała zbyt długo, ale zrobiła na mnie ogromne wrażenie. No a potem oczywiście był dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku i teraz wspomnimy osobę pani Aleksandry Natalii Świat. Pan Wojciech Popkiewicz przywiózł ze sobą film, który, którego jest autorem. Przedstawi nam ten film, przedstawi swoją książkę Ćma na Czerwonej Wyspie, jak również będzie też recital pieśni patriotycznej w wykonaniu pana Wojciecha Popkiewicza. Myślę, że to dzisiejsze spotkanie będzie godnym uczczeniem tragedii smoleńskiej na terenie Lubania i całego powiatu.
Cofnijmy się jeszcze trzy lata wcześniej. Jak pan dowiedział się o samej katastrofie smoleńskiej?
Szczerze mówiąc, już dokładnie nie pamiętam, bo tyle się wtedy działo. Nie wiem, czy dostałem jakiś telefon. No generalnie wszyscy byli w szoku, także w tej chwili nie jestem w stanie powiedzieć, jak do mnie dotarła ta informacja.
Jak wyglądały te pierwsze chwile właśnie po tej informacji u pana?
No dokładnie tak, jakby ktoś z rodziny nagle umarł, także tak, tak to wyglądało w przypadku mojej osoby i moich najbliższych.
Jak wyglądały te kolejne dni?
Myślę, że one nie są lżejsze i ta tragedia cały czas w nas jest i myślę, że w naszym pokoleniu zostanie do końca życia.
Raz tylko mi się przyśniła. Nigdy wcześniej, nigdy później żadnego snu z Olą nie miałam. I w tym śnie Ola powiedziała do mnie: sprawdź w samolocie numer pięćdziesiąt cztery. Nie wiedziałam, co ten sen znaczy, ale kiedy w zeszłym roku przygotowywałem wieczornicę poświęconą pamięci ofiar tragedii smoleńskiej, znalazłam tę listę. Na miejscu pięćdziesiątym czwartym siedziała Ola Natalii Świat.
Nasze poznanie to historia, którą nazywam polityczno-romantyczną. To był grudzień osiemdziesiątego pierwszego roku. Trwały wówczas wielkie strajki studenckie. Ola była wiceprzewodniczącą Komitetu Strajkowego na Akademii Ekonomicznej. Ja z kolei pracowałem w redakcji Solidarności Dolnośląskiej, jednocześnie kontynuowałem działalność w teatrze studenckim. No i odwiedzaliśmy strajkujących studentów ze swoim spektaklem. I dokładnie czwartego grudnia trafiliśmy na Akademię Ekonomiczną. No i naszym zwyczajem po spektaklu zostaliśmy, by rozmawiać ze studentami, dyskutować o teatrze, o polityce, o życiu. Kolega z zespołu znał Olę wcześniej z N Z S u. Rozpoczęliśmy rozmowę, która przeciągnęła się później do, do kilku godzin. Okazało się, że z Olą mamy podobne spojrzenie na życie, na świat, na politykę. Coś zaiskrzyło tego, tego pierwszego dnia.
Nie pamiętam tego momentu, to oczywiście gdzieś tam na paskach w telewizji zobaczyłem i pomyślałem sobie wtedy, że jaka to niesamowita jest tragedia w ogóle w kontekście całej naszej historii, gdzie ci najlepsi, jakaś znaczna część elity jedzie, żeby pokłonić się tym grobom katyńskim po siedemdziesięciu latach, po kilkudziesięciu latach kłamstwa na ten temat. I oni się kłaniają tak głęboko, można powiedzieć, do samej ziemi. Można powiedzieć, że w ziemię się kłaniają. I czy, czy jest w ogóle jakiś tego sens, bo to w ogóle było bezsensowne, ale mały sens w tym widzę. Otóż dzięki temu o tej katyńskiej tragedii dowiedział się cały świat.
Dzisiaj spotykamy się w Lubaniu po trzech latach. Jak będzie wyglądało to spotkanie z panem?
Było tak, że we Wrocławiu co miesiąc w Klubie Muzyki i Literatury robiliśmy spotkania z panią Aleksandrą Natalii Świat, posłanką, szefową Komisji Finansów w parlamencie, i to były takie spotkania artystyczno-polityczne. Zazwyczaj ktoś występował, na, na przykład tam pan Leszek Długosz czy pan Marcin Wolski, czasem to byłem ja. I po takim występie artystycznym dyskusja zaczynała się polityczna, to było co miesiąc. I wtedy te środowiska prawicowe, mówiąc szczerze, one były bardzo zmobilizowane i pani Aleksandra Natalii Świat była ewidentnym liderem i tak nam w tej chwili jej zabrakło. I ten tutaj film o niej, który zrobiłem dla telewizji regionalnej, on miał tam nawet trzy emisje w regionalnej T V P. Ten film, o tak się składa, że to jest mój ostatni film w telewizji, jaki zrobiłem. Nie powiem już nic więcej.
Również jest książka, której jest pan autorem. Czy tam są również poruszone wątki tej katastrofy?
Tak, dobrze pan mnie zapytał, bo przyznam się, że pojechałem w góry, w Karkonosze do Przesieki w miesiąc po tej katastrofie, żeby ochłonąć i nie potrafiłem inaczej, tylko wziąłem się za laptop i popłynęło to, jakby mi z góry ktoś dyktował, czyli to były jakieś moje emocje i ta książka ma wątek ewidentny smoleński, ale dzieje się w świecie, bo tam to jest właściwie thriller, ale bardzo w realiach osadzony. osiemdziesiąt procent dzieje się na Madagaskarze, dlatego że świadek katastrofy, który ją sfilmował, ucieka w świat i w związku z tym ma przygody niesamowite. Ćma z Czerwonej Wyspy, taki jest tytuł tej mojej książki.
Wybaczcie im tamto lato, które zasnął dym, tamtą lalkę, którą w błoto wdeptał obcas zły. Wybaczcie im, że tej małej nie pogłaskał nikt, nie zawiązał jej kokardy, nie wyczesał wszy. Wybaczcie im także miłość, Ledwo smak, bez pożegnań trzeba było w obłęd zmienić w snak. I psa jeszcze im wybaczcie, co za panem w ślad. Bieg po torach za transportem aż skulały padł. Czas wybaczyć, czas wybaczyć. Mówią, że czas już nie rozpoznasz po tych latach. Popiół toczy kurz. Czas wybaczyć, czas wybaczyć. Mówią, że już czas. Krew wybiórkła w białe plamy na mogiłach las. Wybaczcie im ten Chopina roztrzaskany walc, odebraną kromkę chleba i opłatka brak. Wybaczcie im ten dzień jeden, gdy ostatni list tylu matkom, tylu synów przyniósł ktoś pod drzwi. Wybaczcie im ich starości pozłacany blask, by w kolejce tej po szarość swych ostatnich lat. I psa jeszcze im wybaczcie, co za panem w ślad bieg po torach za transportem aż skulały padł.